Dzisiaj jest wyjątkowy dzień, ponieważ widzowie, dzisiaj staję się modelką. Patrzcie na te kształty, patrzcie, jaka ze mnie lala. Będziemy się przebierać i potem prezentować nasze outfity na wybiegu i inni ludzie będą mogli je oceniać. Dobra, jaki jest temat? Childhood Dream, marzenie z dzieciństwa. Nie wiem jak wy widzowie, ale ja za dzieciaka chciałam być smokiem, więc przebiorę się za smoka. Zawsze chciałam być smokiem, a ostatecznie zostałam królikiem. Muszę mieć wszystko zielone. Spodnie zrobię sobie zielone. Nie wiem, tu walnę sobie jeszcze coś w innym odcieniu, żeby było ciekawiej. O, zielone kolczyki. Skóra, no tak, muszę zrobić sobie zieloną skórę. Ja wiem, co sobie myślicie, że zaczynam wyglądać jak jakiś ufolud, ale ja mam plan. Muszę znaleźć sobie coś, co będzie imitowało skrzydła, bo na prawdziwe skrzydła w tej grze to chyba nie ma co liczyć. Ej, no nie mam pomysłu, nie ma tu nic takiego. Nie wiem, założę takie futro na nogi, żeby mi było ciepło, jak wiatr zawieje. Nie wiecie co, ten mój plan chyba jednak nie wypali. Ja już widzę, że to idzie w złą stronę. Jakąś twarz wybrać, o ta z kłami jest dobra. Nie mam skrzydeł ani ogona, nie zrozumieją mojego przekazu. Jakaś księżniczka. Nie, balerina. No fajnie, fajnie, następna. Czemu ją tak wygięło? O, jak fajnie, wiem, za kogo się przebrała. Dam jej 5 gwiazdek. Dobra, kiedy ja? Tylko się nie wystraszcie, jak wyjdę. Oto ja, najlepsza modelka Joanna Krupa przy tym się chowa. Zapozuję im jeszcze, żeby było bardziej profesjonal. To wygrał. No chyba was coś, ale przynajmniej nie jestem ostatnia, mam 7. miejsce. Czemu ja się tak dziwnie wspinam? Wyobrażacie sobie, takie zielone coś wychodzi wam spod łóżka. Następny temat. Piżama party. Nie wiem, takiego czegoś się do spania nie zakłada, ale trzeba założyć jakieś dodatki, żeby nie było nudno. Widzowie, ja się staram być kreatywna z tymi strojami, okej. A to, że mi nie wychodzi, to już inna sprawa. Teraz trzeba znaleźć jakąś piżamę. Jakieś tam gacie z wzorkami. O, wezmę takie pićko. Jak ja mam niby w tym coś widzieć? Na piżama party wypadałoby jednak coś widzieć. W końcu nie będziemy tylko spać, nie. Na noc nie chcemy mieć tapety na twarzy, więc przydałby się tylko lekki makijaż. Może być. Slejuwa ze mnie, mogą mnie już oceniać. No super, dalej. Następna. Gdzie ja? O, idę ja. No przecież fajnie wyglądam, poproszę 5 gwiazdek. Kto wygrał? Ale skam, przecież te laski się nawet nie przebrały, to dlaczego one wygrały? To może ja też na golasa wyjdę i zajmę pierwsze miejsce. Kolejny temat. Piknik. Jak się ubrać na piknik? Może jakąś sukienkę. Jakąś może w kwiatki. Niedobra widzowie, jednak zmieniam styl. Jeszcze tylko pazurki u Jessiki. Jeśli to nie przejdzie, to ja nie wiem.
Jesteście gotowe naprawdę pokazać, że chcecie to?
Idę ja. Ej, ładnie się ubrała. Pozujemy. Czy w ogóle uda mi się w tym odcinku zająć chociaż trzecie miejsce? Oni się po prostu nie znają, ale mam piąte miejsce, to lepiej niż wcześniej. Robimy postępy, widzowie. Halo, proszę pani, może pomóc w czymś? To robią modelki w wolnym czasie.
No nie, w ostatnim momencie spadłam.
A tam było tyle hajsu do zebrania. W ogóle czemu chodzę jak modelka, a wspinam się jak pająk jakiś? Temat, elementy. Czyli że musimy się ubrać za jakby różne żywioły czy coś. To ja będę powietrzem. Ubiorę się na niebiesko. Ale żeby nie było za nudno, to spodnie będą białe. Ten pasek spoko jest. Oto jest fajne, że niby mam chmurki na nogach. No przecież, widzowie, to jest genialne. No i co to niby ma przedstawiać? Ktoś tu nie zrozumiał tematu. Jakaś wróżka. Ziemia. No okej, ma to sens. No chyba nie. O, idę ja. A ta się za ogień przebrała. Jedno mnie interesuje, kto wygrał. Temat. Wieś. Dosłownie wieś. Trzeba się zastanowić, jakbym się ubrała na pole. Na pewno trzeba założyć kapelusz, żeby słońce mi nie świeciło. A wezmę jakieś kolczyki, bo trzeba ładnie wyglądać, nawet zbierając ziemniaki. Taka sukienka będzie dobra, wygodna do schylania i w ogóle. A została mi minuta. Ostatnie sekundy. Wezmę torebkę. Nie, muszę zmienić kolor, bo mi nie pasuje. Nie, nie zdążyłam. Torebka mi nie pasuje. Ale w sumie nie jest najgorzej. O, ta jaka kowbojka. No nie wierzę, wygrałam. Zajęłam drugie miejsce. Ej, a te typiary chyba od siebie ściągały. Wreszcie zostałam doceniona w tej grze. Teraz kolejna misja, żeby zająć pierwsze miejsce. Dobra, jaki następny temat? Teraz to rozwalę. Pastel Goth. Wiem, co to jest. To będzie easy. Ubiorę się na czarno-fioletowo. Włosy muszą być kolorowe. Pazurki u Jessiki. Wezmę jakieś dodatki, taką kokardę, torebkę. Dobrze mi idzie, nawet spoko mi wyszło. Dobra, jestem gotowa. Co to jest? Znając tę grę, to to pewnie wygra. O ja. No chyba nie. No nie do końca. Ty chyba nie wiesz, co to pastel goth. Bro, czemu one nie rozumieją tematu? Zwycięzcy. Co?
OMG, no way, znowu drugie miejsce. Teraz pod koniec idzie mi coraz lepiej. Monster High. Oto ja się ubiorę jak te lalki z Monster High, jak ta różowa. Teraz to będzie hit. Powoli staje się podobna, ale muszę zrobić sobie różową skórę. Ona ma taką spódniczkę.
Czemu tu nie ma odpowiednich włosów?
Przecież to w ogóle nie jest podobne. Co to jest? OMG, to ja.
Yes, sir. Yes, sir.
Tej to chyba coś mocno nie wyszło. Ota się ubrała za tą samą lalę co ja. Chwila prawdy. OMG widzowie, udało nam się. Pierwsze miejsce. No widzowie, oficjalnie zostałam modelką, ale więcej już nic nie będę gadać, bo i tak nikt nie ogląda tych zakończeń do końca. Więc to koniec filmu, żegnam się z wami. Merch jak zawsze znajdziecie na Diwu.pl. Bajo.